To będzie hit tegorocznej licytacji. Już w niedzielę trzynastego stycznia podczas dwudziestego pierwszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na aukcji w Miejskim Domu Kultury zostanie wystawiony niezwykły wyrób pana Franciszka Kusiakowskiego, mławskiego złotnika.
Obrazek przedstawia kulę ziemską, jako że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra na całym świecie. Jest to pewien motyw prze-, przewodni, <clears throat> otoczony sercami, jako że głównym motywem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest mm, serce. No i jako dodatek cyrkonie. Wykonane jest to ze srebra próby dziewięćset dwadzieścia pięć. Na podkładzie z płyty grającej. Ten pomysł mi wpadł w zeszłym roku, jako że orkiestra gra, a ruszam może tym trochę. E, jako że orkiestra gra, uważałem, że w dobie dwudziestego pierwszego wieku trzeba to przenieść grającą płytę i płytę zrobić kompaktową.
Pan Franciszek rozpoczął swoją przygodę z Jurkiem Owsiakiem podczas osiemnastej edycji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Od tego czasu żaden mławski finał tej akcji nie może się obejść bez jego oryginalnych wyrobów. Na licytacji wystawiano już jego srebrne statuetki, wisiorki, a także obrotowe serce na drewnianej podstawce. Każdy wyrób jest niepowtarzalny i ma własną historię.
Znajomy tutaj zaproponował, żebym coś zrobił. No i mówię, no trzeba coś tam wykonać. Zrobiłem nie, jakąś, nie pamiętam w tej chwili, drobną rzecz. I tak się to zaczęło. Później coraz to bardziej efektowne rzeczy zacząłem robić. No i tak to się ciągnie. No i robię rzeczy, które są związane tylko z orkiestrą. Nie jest to rzecz, która, e, przedstawia coś, a nie ma związku z, z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy.
Pan Franciszek Kusiakowski nie jest rodowitym mławianinem, choć z Mławą związany jest od trzydziestu dwóch lat. Na stałe mieszka w Warszawie. Do Mławy przybył nie za kobietą, ale za pracą.
Właściwie jestem więcej już mławiakiem niż warszawiakiem, bo trzydzieści dwa lata jestem tutaj, a w Warszawie mój żywot był krótszy niż w Mławie. Także już przesiąkłem tutaj, tym bardziej, że jestem tutaj na co dzień, a w Warszawie jestem tylko na weekend. Właśnie jadę do żony <laughs> odpocząć.
Przedmiot będzie można kupić podczas licytacji w niedzielę trzynastego stycznia podczas finału WOŚP w Miejskim Domu Kultury w Mławie.